Ty nie jesteś taka jak tutaj. Ty nie jesteś Agata inteligentna.
Mordo! Mordo! Bo jak coś, nie? Jak coś, widzowie, to on może przeżyć upadek z dwóch metrów. To są dwa metry? To są dwa metry? To? O! Przeżył. Niesamowite. No ja pierdzielę, przecież hit sezonu jest. Uuu. No tak z trzy? Się że w porywach do czterech. Mocno, mocno wleciała na beat Moniczka. A zobacz dwóch metrów? A wolę nie, a wolę nie. <laughs> No podoba mi się ta składanka.
Ej, ale zauważyłem, że jak słońce wychodzi na, na dworze, to taki mam dobry humor.
No. No. Mhm.
A jak jest zima, to kurwa serio, nie? Jak widzę kurwa stare próchno jakieś idzie i coś skrzeczy tam pod nosem, to mam ochotę jej kurwa sztalugę z zaciśniętej kurwy wyjebać, żeby protezę pożarła. Oczywiście w G T A pięć. Taki nie...